Ale za tydzień znów przyjadę.
Oczywiście, synku.
No strasznie mi smutno, jak od ciebie wyjeżdżam.
Dlatego na pożegnanie mam dla ciebie coś, co cię rozweseli.
Niespodzianeczkę!
Tak, mały prezencik. Zamknij oczy i wystaw łapki.
Mogę otworzyć?
Naturalnie.
Co to?
Fantastyczny instrument muzyczny.
Ładnie?
Pięknie! Jak będziesz dmuchał z tej strony, będzie jeszcze ładniej.
Ale super!
No, mama będzie zachwycona.
O, już leci!
Pamiętaj, żeby jej dużo grać. Ona uwielbia muzykę.
Pierwsza limitowana seria maskotek z kultowego serialu Tato, Tato, Tato. Do kupienia tylko na kolor plusz kropka p l. Polecam lektor.